Co my tu mamy? No, piękną drogę, która wspina się gdzieś wyżej i wyżej. I to wspinanie, chociaż nie strome, to jednak kawałek dystansu trzeba pokonać, żeby go całego przejechać. To jedna z opcji dotarcia do tego miejsca. Ja od Krzeszowic, no kilkanaście kilometrów, bo kilka pomyłek i kilka korekt trzeba było wprowadzić w tą moją jazdę. A przede mną koniec tego zjazdu albo początek tego podjazdu i jeszcze trzy, sześć, siedem, trzysta sześćdziesiąt siedem do zobaczenia. Rezerwat Dolina Potoku Rudno. No jest tutaj niedaleko Sanka, rzeczka, jest Rudawa, która z Sanką w Tenczyńskim Parku Krajobrazowym sobie płyną, a tu jest potok Rudno w Rudniańskim Parku Krajobrazowym. Ta rzeczka sobie znalazła miejsce. No i za dwadzieścia kilometrów stąd około o, znajduje swoje ujście w Wiśle. A nad głową jest korytarz do lotniska w Balicach. Rezerwat od dwa tysiące pierwszego. Ta informacja jeszcze chyba dziewięćdziesiąt, prawie sześć hektarów. Ta informacja jeszcze nie do wszystkich mieszkańców tutejszych dotarła, bo kilka osób pytanych trochę zdziwione miny robiło. Widzę tam taki łan skrzypu olbrzymiego. Może on będzie na... Nie, chyba to nic nie zmieni. Z jednej strony drogi odnoga potoku Rudno i tutaj takie czarne lustra też odbijają słońce. A sam potok, no, trochę rachityczny. Niewiele tej wody w nim pozostało. Prawdopodobnie wiosną to miejsce, na które patrzę, to mogłaby być wyspa. Skrzypy są bliżej. No i cały ich łan. A po zachodniej stronie tego rezerwatu jest pozostałość po kamieniołomie porfirów. No i ja tam podążam. To tyle.